Jak to jest, że jak jesteście 5, 10, 15, 20 lat za granicą i przyjeżdżacie do Polski dwa razy do roku, raz na 2 lata, i jak raz podczas jakiejś rozmowy z kolegami, przyjaciółką, rodziną, kimkolwiek, raz wam się wymknie jakieś słowo w tym języku, w którym mówicie tak naprawdę codziennie od co najmniej 10 lat, to słyszycie coś takiego. Wow, gwiazdeczka, wiecie, polskiego zapomniała, nie? W momencie, kiedy wy rozmawiacie tak naprawdę w tym języku częściej niż waszym ojczystym. I ona też nie potrafi tego zrozumieć. Jakby, to tak jakby powiedzieć kotu, dlaczego on miauczy? Czemu ty nie szczekasz? Czemu? Bo jesteś kotem. Powiedzmy to sobie raz i wyraźnie. Jeżeli żyjesz więcej niż pół twojego życia w innym kraju i przez większość czasu gadasz w innym języku, to jest taka możliwość, że czasami jedno słowo ci się wymknie. I jest to jak najbardziej normalna sytuacja. I to nie jest tak, że gwiazdorzysz, to nie jest tak, że próbujesz, nie wiem, pokazać się, że mówisz w innym języku. No umówmy się, jeżeli mieszkasz na przykład 10 lat w Niemczech i byś nie potrafiła niemieckiego, no to coś by było nie tak. A z zasady jest tak, że jak ktoś chce się czymś chwalić, to najprawdopodobniej dlatego, że ma jakiś kompleks. Jeżeli nie masz kompleksu, to się nie musisz tym chwalić. Co ty o tym myślisz? Misio. Ona nie lubi być na TikTokach.